Święta Bożego Narodzenia tuż, tuż, więc i nasza redakcyjna kamera wyruszyła na łowy. Nie szukaliśmy jednak wigilijnego karpia. Szukaliśmy natomiast życzliwych i pogodnych osobowości, które zechciałyby przekazać moc dobroci na te zbliżające się święte dni. Dzięki uprzejmości i gościnności galerii Atrium w środowy wieczór zrobiło się naprawdę świątecznie i serdecznie zarazem.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia wszystkim klientom Centrum Handlowego Atrium w imieniu zarządu oraz najemców chcielibyśmy życzyć zdrowych, spokojnych, wesołych świąt Bożego Narodzenia oraz wszystkiego dobrego w 2013 roku.
Wszystkiego najlepszego i wesołych świąt i udanego Sylwestra od Justyny i Patrycji.
Dla Moniki i innych przyjaciół.
Właśnie. I dla mojego chłopaka, Piotrka.
<laughs> Pozdrawiamy.
Chciałbym złożyć najserdeczniejsze życzenia wszystkim wiernym kibicom klubu Promień z Przegini.
Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku
dla całego pierwszego ELO.
Więc tak, z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia składam wszystkim mieszkańcom Olkusza pomyślności, spełnienia marzeń i spędzenia tych świąt w gronie rodzinnym.
No to wszystkiego najlepszego życzymy wszystkim i szczęśliwego nowego roku.
No, chcielibyśmy złożyć z synem <laughs> najlepsze życzenia dla całej rodziny, w szczególności dla mamy i teściów. Tak, Szymon? <laughs> No.
Chciałbym życzyć zespołowi całego drugiego liceum wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, szczęścia, świetnej zabawy na Sylwestrze, jak również bardzo dobrych wyników w nauce i żebyśmy przebili wszystkie licea, które dotychczas chełpią się swoimi wynikami, a nie ma w tym poparcia.
Wszystkim ludziom, wszystkim fajnym ludziom życzymy zdrowych, serdecznych, wesołych świąt. Takie banały, ale szczere przede wszystkim i krótkie, żeby nie zabierać potem czasu antenowego przeglądu olkuskiego.
Wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku dla wszystkich moich znajomych z ELO 4 i ogólnie dla całej rodziny.
Wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku dla rodziny, znajomych, no i dla wszystkich.
Najlepsze życzenia świąteczne dla wszystkich znajomych, wszystkich mieszkających w Olkuszu i poza.
Tak, wszystkiego najlepszego.
Szczęśliwego nowego roku.
No, z okazji świąt chciałem wszystkim Olkuszanom, ludziom mieszkającym na tym terenie, jako klient sklepu, życzyć przede wszystkim zdrowych, zdrowych, jeszcze raz zdrowych świąt. Nie przejeść się, żebym ja pracy miał mniej moi koledzy. Dużo, dużo uśmiechu dla nas wszystkich. Szczęśliwego nowego roku. Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego z okazji Świąt Bożego Narodzenia i pomyślności w nowym roku.
To życzymy wszystkim, w całej rodzinie wszystkiego najlepszego, zdrowia z okazji Świąt Bożego Narodzenia, całej Tak, rodzinie, ekonomikowi i budowlance.
rodzinie. Tak.
I wszystkim znajomym.
Życzymy wesołych świąt całej naszej klasie, pierwszej B, pierwszej A i wszystkiego najlepszego całej naszej rodzinie.
No, wszystkim wesołych świąt.
Wszystkich wesołych świąt.
Wszystkiego najlepszego dla całej rodziny. Życzy Ulcia.
Wszystkim życzę dużo zdrowia, szczęścia, spełnienia wszystkich marzeń, no i wspaniałych prezentów i szczęśliwego nowego roku.
Życzę Marcelowi bardzo dużo szczęścia, dobrych marzeń, żeby się spełniły.
Zdrowych, wesołych świąt całemu Olkuszowi. O.
No ja życzę wszystkiego najlepszego z okazji nadchodzących świąt teściom, rodzicom, no i wszystkim znajomym.
Wszystkiego najlepszego dla swojej ukochanej żony, dla całej rodziny, dla kolegów syna z OKS Słowik. Wszystkiego najlepszego, najlepsze pozdrowienia świąteczne i najlepszego nowego roku. Dziękuję.
W tym roku byłoby na tyle. Zdrowych, ciepłych i spędzonych w gronie najbliższych świąt Bożego Narodzenia oraz wszelkiej pomyślności w nowym 2013 roku dla Was wszystkich od całej naszej redakcji. Do zobaczenia i do usłyszenia.